Oglądałem właśnie Teletubisie, kiedy wszedł mój stary. Oczywiście nie miałem żadnych szans z jego skórzanym. Czekałem dniami i nocami, żeby stary mnie wpuścił i chuj. Dopiero po 5 dniach zorientowałem się, że stoi za mną auto. Oczywiście pojechałem, chyba. Następnie pojechałem szukać jakiejś dobrej roboty. Od razu znalazłem pracę u szamana Tuńczyka, który daje trudne zlecenia. Elo. Siema. Dzień dobry, czy znajdę tu jakąś dobrą pracę? No nareszcie jakiś ochotnik. Do miejscowego szamana nikt nie stara się o pracę. W końcu znalazł się jakiś głupi. Zaczynasz pracę od jutra. Dobra kutafonie, powiedz, co chcesz w życiu zmienić, czy coś naprawić. Chcę naprawić mój rower, a poza tym chcę, żeby polepszyły się moje stosunki ze starym. Hech, ciężko będzie. Musisz najpierw przejść pierwszy level, potem zobaczymy, co da się zrobić. O kurwa, ale gówno, już wolę jumpera. Tam gdzieś jest jetpack, weź go. Ta, i co dalej, szaman? No, teraz to już szukaj przeciwników.
Can't stop, addicted to the shindig. Chop top, it says I'm gonna win big. Choose not to.
Na chuj mi kurwa twoje kwiaty,
Can't stop, addicted to the shindig.
kurwa twoje łzy.
Can't stop it.
Na chuj mi kurwa twoje.
Can't stop, addicted to the shindig. Chop top, it says I'm gonna win big. Choose not to life of imitation.
Na chuj mi kurwa jesteś ty, więc nie wylewaj łez. Proszę cię najgoręcej, spierdalaj jak najprędzej.
Can't stop, addicted to the shindig. Chop top, it says I'm gonna win big. Choose not to life of imitation. Distant cuts into the reservation. Defunk the pistol that you pay for. This punk the feeling that you stay for. In time I want
Szybko, zapierdalaj do łódki.
to life of imitation. Distant cuts into the reservation. Defunk the pistol that you pay for. This punk the feeling that you stay.
Gratulacje, Leszek, czas na drugi level. Super. Musisz wziąć auto i walnąć w którąś z dwóch kupek siana, a wybierzesz przeciwnika. Wybrałeś trzeciego bliźniaka Kaczyńskiego. Witaj, smukły wojowniku, jak cię zwą? Smukły wojownik. Nie mam więcej pytań. Uważaj, on ma i ty, na znikanie. Lepiej miej się na baczności, Leszek. Trochę głupio odpaść na drugim levelu, ale chuj, zawsze możesz mnie prosić o Hesojam. O ty kurwo, ej szaman, daj bagłuwiks, mamy tu cheatera. Pożegnaj Plastusia.
You're simply the best. Better than all the rest. Better than anyone.
Kurwa robota, Leszek, czas na ostatni level. Mam nadzieję, że ulejesz na hardzie, ale nie żałuj Hesojama. O kurwa. Guza szukasz? Takiego, jakiego masz na ryju, jeszcze nie widziałem, proszę księdza. No to zobaczymy. Leszek, jesteś wielki. Jako pierwszy dotarłeś do rzeki. Trzeci level zawsze najkrótszy. Gratulacje. I teraz pytanie, czy jesteś gotowy na bossa? Jasne. Weź auto i wbijaj na area 59. Kurwa, ale syf.
Rozwal to gówno. Leszek, wiej stamtąd, on cię rozpierdoli. Leszek, nie przejmuj się, czwarty level jest bardzo trudny, mało kto by go zrobił, nie miałeś żadnych szans z doktorkiem. Hech, masz rację. Potrenuj jeszcze, a wrócisz zrobić czwarty level.